Dawałam jasno znać, że I don't really feel this i
Czyli to ty odrzuciłaś Marcinka.
tak, znaczy odrzuciłam, no on chciał związek, a ja bałam się, moje serce było tak złamane wcześniej, że ja bym miała znowu drugi raz spróbować,
Ale to czym on ci tak złamał serce?
w sensie po prostu nam nie wyszło, didn't work, tak, no nie wyszło, ale po prostu każde, jak to się mówi? No nie mogłam drugi raz, po prostu I was.
Czy dwa razy się do tej samej tej...
Nie, ja nawet chciałam, ale słuchaj, ja chciałam naprawdę spróbować, ale po prostu ja miałam taką traumę po tym rozstaniu, że ja naprawdę to rozstanie, bo to było takie pierwsze moje ciężkie rozstanie, na razie jedyne.
Ale ty i tak weszłaś. A ty miałeś przed Dubielem jakiegoś chłopaka w życiu?
Jednego, no. I ja po prostu, tym bardziej, że on przyszedł tak z dupy, z pierścionkiem, to wszystko tak szybko i ja po prostu nie mogłam znowu spróbować.
5 złotych.
Ale on był bardzo fajny tym drugim razem, bo jak byliśmy w związku, to not really, ale jak teraz się starał o mnie, to był bardzo fajny. Ja nie mam nic do przyczepienia się, naprawdę.
No dobra, a jak teraz twój stosunek z Natsu, że... Bo to trochę takie dziwne, że wiesz, walczyłaś z nią, a teraz ona jest twoim chłopakiem byłym.
5 złotych.
Jak się dogadują, no to kim ja jestem, żeby im tutaj mówić, że nie mogą być w związku. Jak ja się dowiedziałam, że oni coś tam.
Ale uważasz, że to jest trochę dziwne, czy Warszawa i Polska jest tak małym krajem? W sensie Polska, no.
Uważam, z początku uważałam, wiesz, miałam takie: okej, the fuck. Dziwne to było. Teraz czasami jak też widzę, nie wiem, jak się całują czy przytulają, to też mam taką, ale tak jak mówię, kim ja jestem, żeby blokować?
Ale widziałem, że Dubiela masz dalej ustawionego na tapecie.
Co ty gadasz, Sylwek, po co ja mam koty? Ja mam koty, nie, nie, po prostu nie, jak są szczęśliwi, no to tak jak mówię, niech są tam szczęśliwi.
Whatever. <laughs>
Whatever, no.